No to ja nie powiem, kto śpiewa, bo to pewnie pan Ignacy nam wszystko opowie już za chwilę. Panie Ignacy, dzień dobry.
No więc tak, jeśli chodzi o pierwszą zagadkę, no to ja również obstawiam Mikołajki, a drugą to Mikołaja Gogola.
A drugą? No to my dla pana coś mamy. Proszę posłuchać.
A co? O,
Zacznijmy od tej drugiej. Naprowadził zespół?
to
Na samo szerokiej
Ostatni?
znaczy trochę tak, powiem szczerze, ale to bardziej chyba ta Ukraina.
Polesie.
Aha. No tak, no bo y, tak naprawdę pisarz rosyjski, ale urodzony na terenie Ukrainy, prawda?
Tak, tak, no i chociaż powiem szczerze, że tak do końca to też nie byłem pewien, czy to chodzi o Gogola, no ale jednak jakaś tam iskra mi zaświtała w głowie.
No i co? No tak, ale, ale windą do nieba specjalnie dałem, żeby pod orzenek podprowadzić państwa trochę.
A, w tym, no tak, teraz już jasne.
A potem dałem Roberta Jan- Janowskiego, no bo y, tak naprawdę Mikołaj Gogol Janowski. Y, Z, te, z tej szlachty, z tego herbu się wywodził Mikołaj Gogol.
Mhm.
No i na koniec jeszcze Pala Tute, Gogol Bordello, czyli fantastyczna grupa, zresztą też związki z Ukrainą i z Nowym Jorkiem mam.
Tego nie wiedziałem akurat.
No a w y, przypadku zagadki numer jeden, no to, to Mikołajki.
To była jasna sprawa, to dosłownie po pierwszej piosence, po frag- nawet na samym początku to już byłem pewien, że chodzi o Mikołaj.
No tak, i tam było na całych jeziorach, potem oczywiście Picnic Country, czyli Islands in the Stream, no i co jeszcze tam było?
Tak, tak.
I, i, i potem parostatek.